Przede wszystkim przejdę od razu do sytuacji, w której żeśmy stracili bramkę. Powiem szczerze, o jakich fair play my tutaj chcemy rozmawiać, chcemy mówić, żeby piłka była czysta, żeby piłka była zgodnie z regułą fair play. Jeżeli Lech wykonuje rzut z autu i wszyscy krzyczą, żeby wybił zawodnik piłkę jeden, drugi, czy też trenerzy na ławce, a wiadomo, gra się do gwizdka, tego nie, to trzeba powiedzieć, ale widział to bardzo doskonale Gio, który miał blisko siebie Pika i w takich okolicznościach tracimy bramkę, także mi się wydaje, że zdecydowanie można było tutaj piłkę wybić i grać z regułą fair play, bo Cichocki przesunął do tego i jednego zawodnika mieliśmy mniej, także tutaj z naszej strony było bardzo mocno, można powiedzieć, gdzieś tam w stronę wszystkich adresowane to, żeby ta piłka została wybita i z regułą fair play powinno być spokojnie przeczekana ta sytuacja, no ale mówię, no szkoda, że w takich okolicznościach Lech zdobywa bramki, bo miał tych sytuacji sporo i powinien wykonać więcej tych, można powiedzieć, sytuacji szczęśliwe dla siebie, ale tego się nie stało, także w takich okolicznościach tracimy bramkę na 1-0 i to na pewno smuci. Jeżeli chodzi o mecz, to na pewno żeśmy wyszli dobrym nastawieniem, gdzieś tam kontuzja tego, mówię, naszego zawodnika Pika troszkę pokrzyżowała nasze plany taktycznie, bo dobrze żeśmy weszli, mieliśmy sytuację gdzieś rzuty rożne i gdzieś tam żeśmy kontrolowali, można powiedzieć, w defensywie i tak żeśmy też chcieli w mocnych przejściach przejść do ataków. No i ta zmiana na pewno pokrzyżowała nasze plany na inną strategię, na inne ustawienie taktyczne, gdzie później funkcjonowaliśmy troszeczkę inaczej, ale mówię, no Lech miał swoje sytuacje, my też mogliśmy gdzieś troszeczkę inaczej w niektórych momentach dograć, zagrać i no wynik był gdzieś tam do końca dla jednej i drugiej strony. Mogło się to zmienić różnie w końcówce, czy Lech mógł podwyższyć na 2-0, czy my mogliśmy gdzieś wyrównać, także taka ocena.
Bardzo dziękuję, panie trenerze. Czy są pytania? Mikrofon jest na sali. Z tyłu. A, tu jeszcze, dobra.
Dzień dobry, panie trenerze, Dawid Dobrasz, portal Meczyki. Jeśli dobrze liczę, to wasza piąta porażka w szóstym meczu. Jak drużyna wygląda w tym momencie? Czy widać to, że no coś się dzieje w zespole niedobrego, bo w sumie w ostatnim meczu z Cracovią prowadziliście grę mniej więcej, no ale też przegraliście i jestem ciekaw, czy po prostu po drużynie widać, że no coś ostatnio nie idzie.
Dokładnie, można powiedzieć, że tracimy te punkty, ale spokojnie tutaj wierzymy w wszystko, co robimy, wierzę w zespół. Czasami są takie ciężkie momenty w piłce, że trzeba sobie z tym radzić. Ja widzę dzisiaj, czy też w tygodnia na tydzień zespół, że po prostu no, jest piekielnie niezadowolony z tego, tak samo my jako sztab, z tego, że nie zdobywamy punktów, czy też nie strzelamy bramek, bo też trzeba sobie jasno powiedzieć, ale wydaje mi się, że wyjdziemy z tej sytuacji i jestem przekonany silniejsi, bo gra jest, tylko i wyłącznie trzeba dorzucić tutaj element większej koncentracji w tych sytuacjach, może gdzieś tam jak tracimy te bramki, jak również no, być bardziej agresywni w ataku, także wrócimy na pewno na ścieżkę zwycięską już, miejmy nadzieję od najbliższego meczu, w to wierzymy, bo złość jest duża.
Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, Lech bardzo zmienił skład w porównaniu choćby do ostatniego meczu czwartkowego. Dla pana było to zaskoczenie? Jakiś był problem w związku z tym, że nowi zawodnicy się pojawili?
Nie, nie było żadnego problemu. Wiedzieliśmy o tym, że Lech ma bardzo szeroką kadrę. Graliśmy z mistrzem Polski, który ma zawodników po dwóch co najmniej na każdej pozycji i to jest normalne, grając co 3 dni to się rotuje składem. Trener ma taką, można powiedzieć, szeroką kadrę, z której może skorzystać i to robi. Także jakościowy zawodnik wchodzi za jakościowego i musi się pokazać. Także tutaj Lech nam niczym nie zaskoczył. Wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz, taki też był. No, graliśmy na terenie mistrza Polski i wydaje mi się, że to było ciekawe widowisko dla kibiców. Szkoda dla nas, że nie zabieramy stąd punktów czy punktu.
To chyba tam jeszcze.
Dobry wieczór, panie trenerze. Kacper Adamczyk, polskapiłka.pl. Chciałem pana zapytać, czym była spowodowana te inne ustawienie taktyczne, z którym wyszliście od początku i jakie deficyty chciał pan wykorzystać w grze Lecha w ten sposób?
Przede wszystkim nie mieliśmy 4 zawodników w tym meczu. Nie był Abramowicz, nominalny nasz lewy obrońca, gdzie graliśmy zawsze gdzieś czwórką, można powiedzieć, i z tyłu. Nie mieliśmy Pedro pauzującego za czerwoną kartkę, nie było w składzie Nascimento, który też jest naszą ważną postacią, także 3 zęby wyrwane przed ważnym meczem. Nie był też Felix, który w meczu kontrolnym z drugą drużyną wstrząśnienie mózgu dostał i nie chcieliśmy ryzykować. Tutaj miał zalecenie od doktora, żeby no po prostu odpoczął. I skorzystaliśmy z tych zawodników, których mieliśmy. Zdecydowaliśmy się na wariant z trzema stoperami, taką hybrydą razem z Grzybkiem bardziej do prawej strony i Pawłowskim i zabezpieczającym to wszystko na lewej stronie Pikiem. Dobrze to zaczęło funkcjonować, przede wszystkim Chcieliśmy atakować, budować grę z prawej strony, naszą prawą stroną i przechodzić mocno gdzieś do lewej, korzystać z gry 1 na 1 z Machado. I to na początku się udawało. Bardzo fajne, płynne gdzieś dryblingi w jego wykonaniu, robiące przewagę. No i mówię, ta kontuzja gdzieś tam się troszkę pokrzyżowało plany, ale no szybko żeśmy przemyśleli strategię, jak odbudować, czy do jakiego ustawienia wrócić i przesunęliśmy Pawłowskiego na lewą obronę i wróciliśmy do ustawienia z czwórką obrońców. No, plan był też taki, żeby szachować troszkę to wysokim pressingiem, to troszkę w średniej czy też niskiej obronie i przechodzić do kontr, ale mówię, no gdzieś tam po tych 15 minutach to się wszystko powaliło, także trzeba było szybko reagować.
Teraz już nie ma więcej pytań. Bardzo dziękuję, trenerze.
Dziękuję.
Za chwilę druga część.
Of course, I'm happy with the result. I was not so happy the first half with our way of playing. After the goal that we score, we were waiting for this goal. After two games without goals, it's always something in the group, something with the staff. Hey, we have to score goals. This is also why we have to make some exercise yesterday in training, to finishing. And so I was really happy that we scored a goal. I was really happy for Gio that he scored his goal. And of course, I made many changing players because you know everybody knows here which program we have, and if you see how many games we have to play, you cannot not do that only with the first 11. And I always said also to you that we are ready, that everybody can play. And today they show again this is a really good group, and I'm specialized to say it's a really good group because everybody can play, and they show that also today in the same formation of football, with different names, and I'm really happy with that. I'm happy also that we win. Of course, we can win more. The second half was much better than the first half. I was really satisfied with the way we played the second half. We create many chances, and of course we have to kill the game more earlier than the 95, 96 minutes. And at the end it will be excited because this team is a power team. They play a lot of duels. They have really strong guys. And it can always happen that the ball is falling in our box at the end of the game and that they can maybe score the goal. But yeah, again, we have a clean sheet. That's also important for the defense and also for Betty, the goalkeeper. So overall, I'm really happy. I'm really satisfied with the result. And I'm really happy, satisfied with the second half, how we play. And This gives us good opportunity also to looking forward for not only for Thursday but for the next, actually for the whole month of October. Today you saw again everybody who's in our squad is ready, is available for me as a coach and is ready to play. And maybe this is the best win again. It's not only today, it's the best win for me as a coach.
Oczywiście jesteśmy zadowoleni z wyniku, jakim zakończyło się to spotkanie, pewnie mniej trochę z pierwszej połowy i tego, jak wyglądała ona w naszym wykonaniu, jak wyglądała nasza gra. Czekaliśmy na naszego gola od dwóch spotkań, w poprzednich dwóch meczach tych bramek nie zdobywaliśmy, musieliśmy nad tym popracować razem z moim sztabem. Wczoraj też na treningu mieliśmy specjalne ćwiczenia, które miały nam pomóc w odzyskaniu tej skuteczności. No i cieszymy się, że udało się to zrobić, że tego gola strzeliliśmy. Cieszymy się, że zrobił to Gio Citaiszwili, który też na to trafienie czekał. Dzisiaj przeprowadziliśmy dużo zmian w naszej wyjściowej jedenastce, co mogliście wszyscy zobaczyć i to jest to, o czym ja stale mówię, że mamy tak napięty harmonogram i tak dużo meczów do rozegrania, że musimy te rotacje stosować i nie da się tego zrobić wyłącznie jedną jedenastką. Wszyscy zawodnicy w naszej kadrze są ważni i cieszę się, że dzisiaj pokazaliśmy, że właśnie mimo tych rotacji możemy pokazywać się z dobrej strony, bo prezentujemy ten sam styl, gramy w tej samej formacji, tylko nazwiska się zmieniają, a prezentujemy ten taki sam futbol. Oczywiście mogliśmy to spotkanie wygrać wyżej, mieliśmy swoje sytuacje, zwłaszcza w drugiej połowie, z której jestem zadowolony z tego, jak wyglądaliśmy, bo kreowaliśmy te sytuacje, brakowało tylko ich wykończenia. No i pewnie powinniśmy to spotkanie zamknąć wcześniej, tak zabić ten mecz wcześniej, strzelając drugiego czy też trzeciego gola, bo w końcówce była nerwówka, musieliśmy do tej 95., 6 minuty rywalizować z przeciwnikami, którzy dużo dośrodkowań w nasze pole karne posyłali, mieli silnych zawodników i trzeba było się przed tym bronić. Cieszy nas też oczywiście zero z tyłu, bo to jest ważne nie tylko dla Filipa Bednarka, naszego bramkarza, ale także dla całego bloku defensywnego i mnie cieszy przede wszystkim wynik tego spotkania oraz to, jak wyglądaliśmy w drugiej połowie, bo to jest dobry prognostyk na ten najbliższy ciężki miesiąc, który przed nami.
Dobry wieczór, panie trenerze. Dominik Stachowiak, Radio Gol. Ja chciałbym zapytać odnośnie tego, co pan mówił o tej dużej liczbie meczów, o tym, że trzeba rotować, że trzeba robić zmiany. Dzisiaj było ich 7. Wszyscy jesteśmy, myślę, zachwyceni występem Gio Citaiszwiliego, zwłaszcza w drugiej połowie, nie tylko jeśli chodzi o ofensywę. On świetnie też pracował w grze obronnej, wspierał Alana Czerwińskiego, często wchodził wślizgiem, starał się odbierać tę piłkę, podwajać gdzieś z prawej strony. Czy w obliczu kontuzji Barry'ego Douglasa z meczu z Hapoelem rozważa trener może też danie szansy Gio w którychś meczach na lewej obronie, tak jak gra w reprezentacji Gruzji?
Okay, question about Gio Tsitaishvili. He played really good game, not only in the offensive part, but As well in the defensive part. And do you consider putting him in the left back position? Because Yeah, because he's playing this position in the national team.
Left back? No. No, no, no. Sorry.
Nie, nie, to nie jest mój pomysł.
No, I understand the question because Barry is out. You know that. And of course we have to find somebody else who can play as a left back, but really I'm not thinking about Gio.
No oczywiście tak, musimy poszukać jakichś rozwiązań na lewą stronę, bo Barry jest kontuzjowany, tak jak wszyscy wiemy, ale akurat jeśli o tę pozycję chodzi, to Gio nie rozważam na tej pozycji.
David is back.
Yeah. Dobry wieczór, trenerze, portal Meczyki, Dawid Dobrasz. Chciałem zapytać o słowa trenera Lewandowskiego, trenera gości, który mówił, że w tej pierwszej sytuacji bramkowej nie do końca zachowaliście się fair play. Czy tutaj rozumie pan jakieś zastrzeżenia ze strony trenera gości?
Question that we talked about going about this fair play, and the player was injured, laying on the pitch, and you scored a goal. And what do you think of this waiting rules?
No. No, of course, I'm number one in fair play. I always have respect for everybody, but this situation was different. The player was out of the, in my opinion, I think he was out of the field. And the sub that he wants to make, he was not ready. We don't wait till he is ready and then we start again. So for me, no discussion, sorry. And what I said, I always for fair play, but this situation is no.
Zawsze szanuję zasady fair play i to chciałbym przede wszystkim podkreślić, że są one dla mnie jako trenera bardzo ważne i moje zdanie jest takie i takie mam przekonanie, że zawodnik, który był kontuzjowany, był w tym momencie poza boiskiem, a trener przeciwników szykował zmianę za tego zawodnika. Nie była ona gotowa, no i też ciężko, żebyśmy czekali, aż oni przygotują zmianę. Także ja szanuję zasady fair play i tak zawsze, zawsze postępujemy fair play.
And it's always on the referee. It's not about the coaches, the players. The referee makes the decision. If he stopped the game, okay, he stopped the game. But otherwise, there's only one reason to stop the game. I think it's if there is some problem with the head, and this was not the problem with the head.
Tak, i to jeszcze też ważny komentarz, że
So it's up to the referee.
to sędzia podejmuje decyzję o tym, kiedy gra jest przerwana, a nie trenerzy i wydaje mi się, że jedyną taką sytuacją, w której sędzia ma obowiązek przerwać spotkanie, to kiedy jeden z zawodników dozna kontuzji związanej z głową, tak? To jest obowiązkowe w tym momencie i to jest decyzja sędziego, nie trenera.
To jeszcze zapytam, jak pan myśli, skąd wynika taka nieskuteczność pana zawodników w ostatnim czasie? Bo to aż jest zaskakujące te niektóre sytuacje. Dziękuję.
Question about the poor effectiveness in front of the goal and with the how, from where it comes from,
Yeah.
I don't like excuse, you know. I'm not looking for excuse, but the pitch is, I think, one of the biggest excuse that player can tell me, and is also what I can saw, what I already saw in the game, not at the video, but in the game. Yeah, we need too much controlling before we can finish, and this was our last game on this pitch. Tomorrow they will start to rebuild it. So we're looking <laughs> forward. In my opinion, it's 1 week too late, because when you play 3 games at home, and this is not only today, and again, it's not an excuse, but the finishing is very important that yeah, everything should be okay, and then it's up to the player. If the player make a mistake because his control is not good or something like that, okay, I'm the first one to tell you, okay, the first control was not good, and if you're not good first control, you can never score a goal. But today was, I think, you saw it again, that the pitch was not helping us. And of course, we also, now we can laugh about it also in the dressing room with the players, that we only score 1 goal. Normally you should score maybe 3-4 goals, and it will be <laughs> easier for us at the end of the game. Now it was really excited till the last couple of seconds, because this team is very strong with what I said, with crosses, and yeah, one ball can be falling good for them, and they can maybe score a goal. And was it deserved? No, because we deserve to win. If you see the scoring opportunities for us, it was much more than them. But at the end, and pitch or what excuse, we have to score more goals. Absolutely, absolutely, I agree.
Jak zapewne już zdążyliście zauważyć, ja nie lubię szukać wymówek, no ale w tej sytuacji myślę, że można powiedzieć, że jednym powiedzmy z powodów, który tej słabszej skuteczności jest murawa, bo mówią o tym zawodnicy moi, kiedy rozmawiamy o tym, dlaczego ta skuteczność nie jest taka, jaka być powinna. I ja też sam to widzę po prostu, obserwując grę na boisku. Widzę, że każdy z naszych zawodników potrzebuje za dużo kontaktów z piłką, zanim będzie w dogodnej sytuacji strzeleckiej i właśnie przy wykańczaniu akcji ten pierwszy kontakt z piłką często jest najważniejszy i kiedy murawa w tym nie pomaga, no to też wykończenie może szwankować. Jutro na szczęście rusza już wymiana tej murawy. Myślę, że mogła ona zostać przeprowadzona trochę wcześniej, ale rusza jutro i z tego faktu się cieszymy. Już tych wymówek mieć nie będziemy, jeśli chodzi o tę skuteczność. Dzisiaj możemy się tak w cudzysłowie śmiać w szatni razem z piłkarzami, że no strzeliliśmy tylko jednego gola, kiedy mogliśmy 3 czy 4, no ale pewnie inaczej by było, gdyby w końcówce meczu Radomiak, o czym już wcześniej mówiłem, który stwarzał sobie sytuację, bo miał dużo dośrodkowań silnych zawodników, gdyby Radomiak nas zaskoczył, no to wtedy pewnie byśmy się nie mogli z tego śmiać w cudzysłowie oczywiście, natomiast no ja uważam, że zasługiwaliśmy na wygraną i strzeliliśmy tylko jednego, a nie więcej goli, ale wygrana była jak najbardziej zasłużona z naszej strony.